Ślōnsko wyliczanka, już mōm nowo wyliczanka. Ślōnski krupniok to kaszanka, ślōnski fater to je tata, wasz pomidor to tomata. Wy mōwicie, my godōmy, u wos babcie, u nos ōmy. Z wosu spinka, u nas szpanga, zwykle trzepa to klopstanga. Tam pociōngi, u nas cugi, garnitury to ancugi. Rowerowy łańcuch to je keta, a fuzekla to skarpeta. Awantura, u nos haja, tam je grupa, a tu zgraja. Mamlas to taki niezdarak, a plebania to je fala. Sok z kapusty to je kwaska, a fartuszek to zopaska.